Skoro tu jesteś, to pewnie na lekcjach w szkole pojawiło się coś takiego jak ciągłość funkcji, a ty nie masz zielonego pojęcia, co to w ogóle jest. Mam rację? Spokojnie, po obejrzeniu tego odcinka na pewno będziesz wiedział, czym ona jest, bo poznasz metodę, którą regularnie wykorzystuję, prowadząc moich kursantów, którzy również mieli z tym problemy, ale z moją pomocą udało im się ogarnąć ten temat. W części teoretycznej wytłumaczę Ci, czym w ogóle jest ta ciągłość funkcji, a później przejdziemy sobie do zadań, żebyś potrafił ją wykorzystać w praktyce. A żeby Ci pomóc jeszcze bardziej, to przygotowałem dla Ciebie kartę wzorów stworzoną specjalnie do tego działu, żebyś nie musiał tracić czasu na szukanie informacji. Będziesz ją mógł odebrać za darmo w dalszej części odcinka, więc oglądaj do końca. Więc czym w ogóle jest ta ciągłość funkcji? Ciągłość funkcji jest to taki sposób na opisanie wykresu, żebyś wiedział, czy wykres funkcji tak płynnie przechodzi przez wszystkie punkty, czy ma gdzieś jakieś skoki lub przerwy. Wyobraź sobie, że rysujesz wykres funkcji jednym ruchem ręki bez odrywania ołówka od kartki. Jeśli dasz radę to zrobić, to funkcja jest ciągła. Jeśli musisz oderwać rękę i przeskoczyć w inne miejsce, to funkcja nie jest ciągła. No i teraz przedstawię Ci trzy podstawowe zasady badania ciągłości funkcji. Po pierwsze, dany punkt, w którym ta funkcja ma być ciągła, musi należeć do dziedziny, czyli ten punkt musi istnieć. Po drugie, jednostronne granice funkcji w tym punkcie muszą być sobie równe. Czyli na przykład jeśli tym punktem jest x równy trzy, to granica funkcji zmierzająca do tej trójki z lewej strony musi być równa granicy funkcji zmierzającej do tej trójki, ale ze strony prawej. I jeśli obie te granice jednostronne funkcji w punkcie są sobie równe, to nazywamy już to granicą obustronną funkcji w punkcie. I żeby ta funkcja była ciągła, to musi zajść jeszcze trzeci warunek, czyli granica funkcji w punkcie ta obustronna, ok, musi być równa wartości funkcji w danym punkcie, czyli limes przy x dążący do danego punktu musi być równe wartości funkcji od tego punktu. I dodam jeszcze, że tutaj wytłumaczyłem wszystkie najważniejsze pojęcia dotyczące ciągłości funkcji, ale istnieją również specjalne wzory i twierdzenia, dzięki którym będziesz mógł obliczać tą ciągłość, a one są umieszczone już w karcie wzorów, którą za chwilkę będziesz mógł odebrać. Także to już była cała pigułka wiedzy o ciągłości funkcji. Wiem, że może Ci się wydawać to skomplikowane, ale przejdźmy sobie do zadań, żebyś na pewno to zrozumiał. A jeśli jesteś ambitny i masz dość problemów z matematyką, to zapisz się na korepetycje w zespole Wzorowanie. Wystarczy, że wyślesz do mnie wiadomość prywatną na Instagramie. Możesz również zaobserwować mój profil po więcej matematyki, bo regularnie dzielę się tam przydatnymi materiałami. W zadaniu pierwszym musimy zbadać ciągłość funkcji f w punkcie x zero. Oto jest wzór naszej funkcji f od x, natomiast x zero jest równe jeden, czyli musimy zbadać, czy funkcja jest ciągła w punkcie x, który jest równy jeden. W jaki sposób to robimy? Na samym początku musimy sprawdzić, czy x zero należy do naszej dziedziny. Wiemy, że jedynka oczywiście należy do dziedziny, ponieważ x chociażby tutaj należy do przedziału od minus nieskończoności do jeden prawostronnie domkniętego, więc ten punkt mamy już skończony. Teraz punkt drugi, czyli musimy obliczyć jednostronne granice w punkcie x zmierzającym do jedynki zarówno z lewej strony, jak i z prawej strony. I jeśli te granice będą sobie równe, to wtedy wiemy, że będzie istniała obustronna granica funkcji w punkcie, czyli będziemy mogli dalej podejrzewać, że funkcja jest ciągła właśnie w tym punkcie. Więc przejdźmy sobie do obliczania tych granic jednostronnych, więc zacznijmy sobie od granicy lewostronnej, czyli przy x zmierzającym do jedynki z minusem. Symbol minusa oznacza, że zmierzamy od lewej strony.
Więc skoro zmierzamy od lewej strony do jedynki, to jest to liczba minimalnie od tej jedynki mniejsza, więc skoro jest mniejsza od jedynki, to znaczy, że należy do tego przedziału, a skoro należy do tego przedziału, to będziemy sobie korzystali właśnie z tego wzoru. Czyli jest to minus x kwadrat dodać dwa. Więc skoro x zmierza do jedynki, to w miejsce x wstawiamy sobie po prostu jedynkę. Czyli mamy minus jeden do kwadratu dodać dwa, minus jeden do kwadratu, ale kwadrat jest, uwaga, tutaj i nie ma żadnego nawiasu, to jest dalej minus jeden. Więc minus jeden dodać dwa jest to po prostu jeden, więc tyle jest równa ta lewostronna granica funkcji w punkcie x równym jeden. No i policzmy sobie teraz tą prawostronną granicę, czyli x zmierza do jedynki, ale z plusem. Skoro zmierza do jedynki, ale z plusem, to jest to minimalnie większa liczba od jedynki. Tak minimalnie, minimalnie, ale i tak należy do tego przedziału, więc skoro należy do tego przedziału, to skorzystamy z tego wzoru. Więc będzie to cztery minus trzy x, czyli po prostu wstawiamy sobie jedynkę w miejsce xów, jest to cztery minus trzy, jest to jeden. Teraz widzimy, że granice jednostronne tych funkcji są sobie równe, więc skoro granice jednostronne tych funkcji są sobie równe, czyli jedynka z minusem f od x jest równe limes przy x dążącym do jedynki z plusem f od x, to znaczy, że istnieje obustronna granica funkcji właśnie w tym punkcie. Więc mamy tak naprawdę limes przy x dążącym już po prostu do jedynki bezpośrednio z f od x. Czyli teraz, aby funkcja była ciągła w punkcie, to znaczy, że granica obustronna tej funkcji w punkcie musi być równa wartości funkcji w danym punkcie. Więc będziemy sobie musieli, słuchajcie, obliczyć f od jedynki po prostu. Sprawdzamy, do którego przedziału należy jedynka. Jedynka należy oczywiście do tego przedziału, więc jedynkę będziemy musieli wstawić do tego wzoru. Czyli jest to dalej minus jeden plus dwa i minus jeden plus dwa jest to, słuchajcie, jedynka, więc wiemy, że to jest równe limesowi przy x zmierzającym do jedynki z f od x, więc możemy sobie śmiało powiedzieć, że ta funkcja jest ciągła w punkcie x równym jeden. No i teraz przed nami jest podpunkt B, musimy również policzyć granicę tej funkcji, ale w x równym pięć, czyli nasze x zero jest równe pięć i w jaki sposób to obliczyć? No słuchajcie, na początku ja bym się rozprawił jakoś właśnie z tym górnym wzorem tej naszej funkcji, żeby to troszeczkę poupraszczać, poskracać i zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Aby się z tym rozprawić, to tak, no musimy sobie policzyć po prostu deltę, żeby rozbić sobie nasz licznik na dwa nawiasy, no i zobaczyć, co jest w mianowniku. W mianowniku dostrzegamy tutaj tak naprawdę od razu wzór skróconego mnożenia, ale do tego to zaraz przejdziemy. Więc tak, zaczynając sobie od tej delty, to wiemy, że delta to jest minus jedenaście do kwadratu, czyli jest to sto dwadzieścia jeden, odjąć cztery razy a, czyli razy dwa, razy pięć, więc jest to tak naprawdę sto dwadzieścia jeden, odjąć cztery razy dwa, czyli osiem, razy pięć, odjąć czterdzieści, wiemy, że będzie to osiemdziesiąt jeden. Pierwiastek z takiej delty jest równy po prostu dziewiątce, nasze x jeden jest równe minus b, czyli jedenaście minus dziewięć na dwa a, czyli przez cztery, więc jest to jedna druga, natomiast x dwa to jest jedenaście plus dziewięć, czyli dwadzieścia na cztery, więc x dwa jest to pięć. Więc nasza funkcja, możemy sobie powiedzieć, że będzie wyglądała w taki sposób, że jest to dwa x minus jedna druga X minus pięć dla x różnego od pięciu. Aha, i tu jest jeszcze oczywiście mianownik. No i w mianowniku, tak jak mówiłem, jest wzór skróconego mnożenia, czyli x minus pięć do kwadratu. Dobra. E, oraz jest to po prostu dziewięć dla x równego pięć. Tyle. Więc x minus pięć do kwadratu skraca nam się z x minus pięć, więc ta funkcja tak naprawdę to w liczniku będzie dwa x minus jeden podzielić przez x minus pięć. No i teraz musimy sobie policzyć granice jednostronne przy x zmierzającym do piątki. Więc zacznijmy sobie chociażby od granicy lewostronnej, więc limes z x dążącym do piątki z lewej strony z naszej funkcji f od x, czyli po prostu z tej funkcji górnej, to będzie dwa x minus jeden przez x minus pięć. W jaki sposób możemy to obliczyć? No podstawiamy po prostu naszą piątkę, czyli dwa razy pięć jest to dziesięć minus jeden przez, no i właśnie tutaj warto zapisywać sobie, że jest to to pięć z minusem, odjąć pięć. Jeśli mamy przypadek w mianowniku, to warto sobie zapisać, czy to jest liczba ta minimalnie mniejsza od piątki, czy ta liczba minimalnie większa, gdyby tu był po prostu plusik. Więc teraz co my tak naprawdę otrzymujemy? Bierzemy sobie to w taki nawias kwadratowy, ponieważ w mianowniku widzimy, że wychodzi de facto zero, więc takie obliczenia to są już, wiecie, w nawiasie kwadratowym, bo to są takie przybliżone obliczenia. Wtedy w liczniku wychodzi nam oczywiście dziewiątka, natomiast mamy pięć z minusem, czyli coś, co zmierza do piątki z lewej strony, odjąć piątkę. No to słuchajcie, żeby wam było łatwiej to zrozumieć, to coś, co zmierza do piątki z lewej strony, to jest na przykład czwórka. Czwórka minus pięć to jest minus jeden, czyli to jest liczba ujemna. Ale wiemy, że to na pewno nie jest czwórka, bo to jest coś bardzo minimalnie mniejszego od tej piątki. Ale dalej widzimy, że znak pozostanie ujemny, czyli będzie to zero, ale z minusem. Więc skoro to będzie zero, ale z minusem, to znaczy, że dziewięć przez zero to jest nieskończoność. Ale skoro to zero jest z minusem, to znaczy, że jest to minus nieskończoność. No i wiemy, że skoro teraz lewostronna granica funkcji w x równym pięć jest równa minus nieskończoność, to znaczy, że jest to granica niewłaściwa. Czyli funkcja nie jest ciągła w punkcie x zero równym pięć, więc nie trzeba tu już robić żadnych dalszych obliczeń. Tak jak obiecałem, mam dla Ciebie kartę wzorów, którą stworzyłem specjalnie do tego działu. Znajdziesz w niej wszystkie potrzebne wzory, twierdzenia i tym podobne rzeczy, które będziesz musiał znać na nadchodzącym teście. Wszystko jest podparte rysunkami i przykładami, żebyś mógł zrozumieć cały materiał w możliwie najłatwiejszy sposób, oszczędzając masę czasu. Sporo osób już ją odebrało i jest mega zadowolonych, więc nie przegap swojej szansy, a link do jej pobrania za darmo znajdziesz tam na dole w opisie filmu. A w zadaniu drugim pokażę Ci, jak sprawdzić, czy funkcja jest ciągła w kilku punktach jednocześnie. Więc na samym początku zastanówmy się, co my tutaj mamy. Mamy limes przy n dążącym do nieskończoności z trzy n x plus cztery przez n x plus dwa. I słuchajcie, tutaj musimy koniecznie założyć sobie dwa osobne przypadki. Jeden przypadek dla x równego zero oraz drugi przypadek dla x różnego od zera. Dlaczego? Ponieważ w mianowniku mamy n razy x oraz w liczniku jest trzy n x, więc po prostu wszystko jest od tego x uzależnione i gdyby x był równy zero, to kasuje nam się całkowicie nasza n, natomiast gdy x nie byłby równy zero, to wtedy ta n nam się nie kasuje, ok?
Więc sprawdźmy teraz po prostu, co się dzieje, gdy ten x jest równy zero. Liczymy sobie oczywiście f od zera, jest to limes przy n dążącym do nieskończoności, czyli po prostu wzorek sobie możemy przepisać, że jest to trzy n x plus cztery przez nx plus dwa. Jednak widzimy, że skoro x jest równy zero, to nasze nx się wyzeruje i trzy n x się wyzeruje, więc zostanie nam cztery drugie, a cztery drugie jest to po prostu dwa. No i teraz zastanówmy się, co się dzieje, gdy nasz x jest różny od zera. Gdy nasz x jest różny od zera, to mamy funkcję f od x, która jest równa również limes przy n dążącym do nieskończoności, również z trzy n x plus cztery przez nx plus dwa. No jednak my tego x nie znamy, wiemy, że on nie jest równy zero, więc po prostu w takich sytuacjach, tak samo jak w granicach ciągów, wyjmujemy sobie n do najwyższej potęgi przed nawias. Mam nadzieję, że to pamiętacie, czyli jest to limes przy n dążącym do nieskończoności z n, wtedy zostaje nam trzy x plus cztery przez n, podzielić przez n x plus dwa przez n. Teraz widzimy, że nasze n-ki nam się oczywiście skracają i zastanawiamy się, do czego zmierza nasz licznik oraz do czego zmierza nasz mianownik. No, licznik zmierza oczywiście do trzy x, ponieważ nasze wyrażenie cztery przez n zmierza do zera, bo n to jest nieskończoność, więc cztery przez nieskończoność to jest zero. No i tak samo jest w mianowniku. Nasz mianownik zmierza po prostu do x, bo dwa przez n to będzie po prostu zero. Więc mamy trzy x podzielić przez x, trzy x przez x to jest trzy. Więc wiemy, że wartość funkcji dla każdego argumentu nie będącego zerem jest równa trzy, a dla zera jest równa dwa. No i teraz możemy sobie przejść do liczenia granic jednostronnych w punktach minus jeden, zero oraz jeden, bo o to prosili nas w poleceniu. Więc granica funkcji przy x dążącym do minus jedynki, minus jedynki ze strony lewej, f od x jest równa ile? No słuchajcie, skoro dąży coś do minus jedynki, to na pewno jest równe trzy. E, tak jak właśnie nam wyszło tutaj. Dlaczego? Dlatego, że skoro x dąży do minus jedynki, a minus jedynka jest różna od zera, to na pewno jej granica będzie równa trzy, ale wiemy też, że to jest granica tak samo prawostronna przy minus jedynce, więc wiemy, że przy minus jedynce, z funkcji f od x oczywiście, więc wiemy, że przy minus jedynce mamy granicę obustronną, ok, f od x, i wiemy, że ta granica obustronna jest równa po prostu f od tej minus jedynki i to jest właśnie nasze trzy, które sobie wyżej obliczyliśmy. Więc wiemy, że ta funkcja na pewno jest ciągła w punkcie x równym minus jeden. Zastanówmy się teraz, co się dzieje, gdy x jest równy zero, czyli limes z f od x przy x dążącym do zera. Możemy na początku założyć, że do zera z minusem. Zastanówmy się, co się dzieje, gdy x dąży do zera, ale od strony lewej. Słuchajcie, skoro dąży do zera, to znaczy, że nie jest zerem, a skoro nie jest zerem, to wiemy, że jest to tak naprawdę trójka. Więc możemy sobie powiedzieć, że to jest równe również granicy przy x dążącym do zera ze strony prawej z f od x. Wiemy, że wtedy istnieje granica obustronna przy x dążącym do zera z f od x i ona jest równa, słuchajcie, trzy, tylko pojawia nam się tutaj jeden kłopot. Wiemy, że f od zera jest równe, słuchajcie, dwójce, a skoro f od zera jest równe dwójce, to znaczy, że wartość funkcji od x równego zero jest równa dwa i to sobie też zapiszmy, więc widzimy, że granica obustronna funkcji w punkcie nie jest równa wartości funkcji w tym punkcie, więc ta funkcja nie jest ciągła dla x równego zero. Ok, koniec. No i teraz jeszcze mamy limes przy x dążącym do jedynki. No i przy jedynce z lewej strony wartość funkcji jest również równa trzy, tak jak sobie to zapisaliśmy tutaj, ponieważ wiemy, że skoro dąży do jedynki, to jest to x różne od zera. No ale dla formalności weźmy sobie to obliczmy. Wiemy, że to jest tak samo granica funkcji przy x dążącym do jedynki z plusem z f od x. Wiemy, że wtedy istnieje granica obustronna tej funkcji dla x równego właśnie jeden z f od x. No i wiemy, że ta granica jest równa po prostu f od jedynki, czyli jest to trzy, czyli funkcja jest ciągła dla x równego jeden. Nadchodzi sprawdzian, czasu jest coraz mniej, a ty dalej nie zabrałeś się za przygotowania? Zapisz się na kurs i ogarnij cały ten dział wzorowo. Dołączając do kursu przygotujesz się do testu znacznie lepiej, bo każdy z tematów podzieliłem na trzy części. Część wstępna, która jest właśnie tym odcinkiem, ale bez reklam, część z pewniakami, czyli zadaniami, które mają największą szansę pojawić się na twoim sprawdzianie oraz część z najcięższymi zadaniami na wypadek, gdyby twój nauczyciel miał cię czymś zaskoczyć. A dodatkowo w bonusie otrzymasz przykładowy sprawdzian do samodzielnego rozwiązania, by wzmocnić twoją pewność siebie, dostęp do społeczności kursantów, w której zawsze znajdziesz pomoc i wsparcie oraz kartę wzorów przygotowaną specjalnie pod ten dział, żebyś nie musiał tracić czasu na szukanie informacji. Kliknij link w opisie i zobacz, co jeszcze zyskasz, dołączając do kursu. A w zadaniu trzecim dowiesz się, jak zbadać ciągłość funkcji, ale w całym zbiorze liczb rzeczywistych. Więc tak, mamy przed nami naszą funkcję i musimy sprawdzić, czy funkcja jest ciągła w zbiorze liczb rzeczywistych. Jak to zrobić? Wystarczy, że sprawdzimy, że ta nasza funkcja będzie ciągła w punktach minus dwa, minus dwa oraz pięć, pięć. Jeśli będzie ciągła w tych punktach, no to znaczy, że będzie ciągła również w całym zbiorze liczb rzeczywistych. Dobra, jednak jak to zrobić? No musimy wyznaczyć te parametry a i b, dla których ta funkcja jest ciągła, więc z góry zakładamy, że funkcja jest ciągła. A kiedy funkcja jest ciągła w punkcie? Wtedy, kiedy granice jednostronne tej funkcji są sobie równe, czyli powstaje granica obustronna funkcji w tym punkcie oraz kiedy wartość funkcji od tych argumentów jest równa właśnie tej granicy obustronnej. Więc z góry zakładamy, że te granice jednostronne będą musiały być sobie równe. Więc skoro będą musiały być sobie równe, to ja proponuję, żebyśmy je policzyli. Czyli liczymy sobie granicę jednostronną przy minus dwójce z lewej strony, więc skoro liczymy granicę jednostronną przy minus dwójce z lewej strony, to korzystamy z tego przedziału, więc musimy skorzystać z tego wzoru. Czyli po prostu będzie to x kwadrat plus ax, więc wstawmy sobie teraz tą minus dwójkę za x, czyli po prostu będzie cztery minus dwa a. Policzmy sobie teraz granicę prawostronną przy minus dwójce, czyli z minus dwójki z prawej strony, no to po prostu będziemy korzystać tutaj ze wzoru, że to jest po prostu b, więc, więc to jest b.
I co teraz wiemy? Wiemy, że granice jednostronne będą musiały być sobie równe, czyli tak naprawdę wiemy, że nasze b będzie musiało być równe cztery minus dwa a. I to jest nasze jedno równanie, z którego będziemy korzystać, aby później wyznaczyć sobie te parametry a i b. No i teraz jak uzyskać drugie równanie? Drugie równanie oczywiście uzyskamy sobie z drugiego punktu, czyli liczymy granicę jednostronną przy x dążącym do piątki z lewej strony, wtedy będziemy korzystać właśnie z tego przedziału, więc jest to ponownie z b, czyli wiemy, że jest ona równa b. No i policzmy sobie jeszcze tą granicę prawostronną przy x dążącym do piątki właśnie z prawej strony, no to wtedy będziemy korzystali z tego wzoru, że jest to dwa x minus trzy, więc sobie go zapiszmy. No i następnie podstawmy tą piątkę za x, czyli dwa razy pięć to będzie dziesięć, dziesięć minus trzy jest to siedem. Czyli tak naprawdę tutaj nam wyszło bezpośrednio, że b jest równe siedem. Więc wiemy właśnie, że b jest równe siedem, no i skoro wiemy, że b jest równe siedem, to możemy sobie je podstawić chociażby tutaj, czyli siedem to jest cztery minus dwa a, wiemy, że dwa a jest równe minus trzy, czyli nasze a jest równe minus trzy drugie. Spoko. Czyli wiemy, że dla a równego minus trzy drugie oraz dla b równego siedem ta funkcja ma granice obustronne w danych punktach, ok? Więc to jest spoko. No ale żeby ta funkcja w tych punktach była jeszcze ciągła, to musimy policzyć wartość funkcji od argumentu minus dwa oraz wartość funkcji od argumentu pięć. No i wtedy po prostu będzie musiało nam wyjść tutaj siedem. Czyli zaczynajmy sobie. Policzmy sobie f od minus dwójki. Gdy chcemy policzyć f od minus dwójki, to będziemy korzystać sobie oczywiście z tego wzoru, bo minus dwójka należy do tego przedziału. Więc będzie to x kwadrat plus ax, czyli x kwadrat to będzie po prostu cztery plus ax to mamy tak naprawdę minus trzy drugie, które wstawiamy sobie za a razy właśnie naszą minus dwójkę. Czyli mamy dwójkę z dwójką, która się skróci, minus z minusem również się skróci, czyli byłoby to cztery plus trzy, więc jest to siedem. Czyli wiemy, że funkcja jest ciągła w punkcie minus dwa, no i wiemy, że jeśli będzie ciągła jeszcze w punkcie pięć, no to wtedy będzie ciągła w całym zbiorze. Czyli f od pięciu równa się. No i f od pięciu to po prostu będziemy sobie korzystać z tego wzoru, jest to dwa x minus trzy. Czyli wiemy, że skoro wartości funkcji w punkcie dwa i pięć są sobie równe, są równe siedem i są równe granicom obustronnym funkcji w tej punkcie, to wiemy, że na pewno ta funkcja jest ciągła w całym zbiorze R. Także to już był wstęp do ciągłości funkcji, a jeśli chcesz ogarnąć pewniaki i trudne zadania, to dołącz do kursu, do którego link jest oczywiście w opisie. A jeśli chcesz ogarnąć całą resztę tematów z tego działu, no to wbijaj koniecznie na tą playlistę.